Rozejrzyjmy się po swoim wnętrzu mieszkania. Popatrzmy na ściany, na obrazy, na kolory, na to, jak jesteśmy ubrani, jak skonstruowane są nasze meble, jak wygląda miejsce naszego spania, a przecież tam przebywamy przez sześć godzin, osiem godzin, a nieraz i dłużej. Wiemy o tym bardzo dobrze, czasami wstajemy i czujemy się źle. Czasami wstajemy i czujemy się świetnie. Jedziemy gdziekolwiek, nasze samopoczucie się zmienia po spaniu. A więc wpływ na to, jak się czujemy, ma miejsce, w którym przebywamy, a więc śpimy. Proszę sprawdzić, czy czasem w materacach nie ma sprężyn. Sprężyny mają różne działanie. Jedna wciąga, a druga wyrzuca energię. Jeżeli jest ich dużo, a śpimy na nich, zatem jedna część ciała, na których jest jedna sprężyna, zabiera nam energię, a druga dawa nam energię. W związku z tym bardzo często wstajemy połamani, nie zdając sobie z tego sprawy. Aby się przekonać o tym, że jest inna to różnica, proszę, aby raz chociaż wyspać się na słomie, gdzie kłosy ułożone są w kierunku do głowy. Zobaczymy, jaka jest różnica między normalnym spaniem na materacu, a na sienniku słomianym. Jak będzie się czuć. W naszych wnętrzach są elementy wklęsłe na ścianach, są elementy, do takich elementów wklęsłych zależą wszelkiego rodzaju dekoracyjne, wiszące rzeczy na ścianach, a więc obrazy z wklęsłymi dużymi ramami, a więc misy wszelkiego rodzaju wklęsłe, żyrandole bardzo modne w tej chwili. To wszystko zostaje z nas, wysysa energię i czujemy się zmęczeni. Gdybyśmy chcieli w jakikolwiek sposób odwrócić tą historię, to jest bardzo ciężko, żeby wprowadzić energię do środka pomieszczenia. Każdy z nas ma inną papilację kolorów. Każdy inaczej reaguje na kolor, tak jak każdy ma inne linie papilarne. U jednego kolor powoduje radość, u innego smutek, a innego z kolei pobudza do pracy fizycznej i nie czuje zmęczenia, mimo że to jest ten sam kolor.
O tym mówi wiedza Feng Shui. Elementarz tej wiedzy, kompas Ki. Osobisty kompas Ki. I bardzo często jest tak, iż ojciec, udzielając porad synowi, nie jest w stanie mu nic przekazać, bo energia ojca blokuje umysł pracy dziecka. Musimy w odpowiedni sposób o tym wiedzieć i w odpowiedni sposób zmienić swój sposób prowadzenia rozmowy. Czynności, jakie wykonujemy, zmieniamy naszą energetykę poprzez te czynności. Proszę zwrócić uwagę, że bardzo często, kiedy mówimy z tonem łagodnym, osoby słuchające nas inaczej odbierają, a kiedy mówimy tonem zdecydowanym, szybkim, również inaczej odbierają, mimo że to jest ta sama osoba. Oczywiście powiemy, że to jest tembr głosu, że to jest emanacja. Nie ma emanacji, jest tylko szybkość mowy. Proszę zwrócić uwagę, że wraz z mową idą określone myśli. Myśli te mają w sobie zawartą myśl, energię przesyłową. Ta energia daje się fotografować. Sfotografował to Japończyk Masaru Emoto. Zobaczył, jak wygląda myśl wysyłana do drugiego człowieka, który mówi kocham cię. Albo myśl, która mówi dziękuję. Można to sfotografować, można to zobaczyć. Jeżeli z tej fotografii wykonamy jakikolwiek kształt w drewnie i położymy na klatce piersiowej sobie, o tu, nas ten kształt zmieni. Za każdym razem będziemy otrzymywali energię i będziemy myśleli tak, jak ten kształt nam nakazuje. Bronić się przed tym nie możemy. Uczymy się tego. Tak jesteśmy skonstruowani jako ludzie. W starej wiedzy chińskiej, która ma ponad cztery tysiące lat albo więcej, z wiedzy Feng Shui dotychczas było ocenianie zachowania człowieka, jego stanów poprzez otoczenie, jakie na niego wpływa. Okazuje się, że mistrzowie doszli do wniosku, że to za każdym razem inaczej wpływa na każdego człowieka. Doszli do wniosku, że to musi być coś innego, że to nie jest tak, iż tylko otoczenie ma wpływ. Ostatnim wynalazkiem Mistrzów Feng Shui jest kompas osobisty Ki. Powstała nawet szkoła kompasu, mówiąca o tym, że na człowieka wpływają kolory, kierunki magnetyczne Ziemi, a więc północ, południe, wschód, zachód. Również zamknięte przestrzenie mają swoje formy wewnętrzne według tych stron w odpowiedni sposób oddziaływają, oddziaływują na człowieka i zmieniają jego energetykę wewnętrzną. A więc wpływają na nas bardzo konkretnie. A ponieważ jesteśmy inni za każdym razem, gdzie się znajdujemy, to również i wpływ zewnętrznych form wpływających na nas zmienia nas w różny sposób. Kompas ten został opracowany jako ostatni z wiedzy Feng Shui i podany do publicznej wiadomości.
Tutaj spać.
Słuchajcie, słuchajcie, to jest, to jest tak.
Niżej, na sercu.
Biorę kawałek nitki. Na ogół jest to zawsze wielkość, która najbardziej wskazana jest wtedy, kiedy no to połowa jest jest troszkę większy.
Mhm.
I to jest wystarczająca rzecz, żebyśmy mogli go tutaj wielkości.
Żeby tak.
Ale zakładasz i robimy ósemkę. Do okna, żebyście widzieli. To jest to, to, to naokoło, tu, o, i od dołu do tyłu. Zauważcie, powstała ósemka.
Mhm.
Zgadza się?
Można sobie zdjęcie zrobić, bo zapomnę.
Aha, wpisać, aha, wpisaliście się wszyscy, tak?
Nie?
No.
To jest ósemeczka. I to jest węzeł.
Ósemka, owinąć ten i przebrać.
Tak. To jest węzeł, który powoduje, że on jest neutralny. Przy aktywnych kształtach, jak zrobicie babski węzeł, to w tym, gdzie węzeł, będzie was swędziło.
Mhm.
Będzie się drapać, bo energia tędy będzie uciekała.
Mhm.
Prawda?
Czyli to rodzaj węzła też jest ważny.
Co?
Czyli rodzaj węzła też jest bardzo ważny.
Bardzo ważne. Przy aktywnych tak.
No.
Przy aktywnych tak. I teraz w momencie, kiedy zakładasz, co byś chciał teraz, to zakładasz to.
No.
Mhm.
Jest gotowe.
Można tego? Troszeczkę?
No.
Aha, a to ja też, też, też. Wszyscy się wpisali, no ja nie będę się
Zakładasz, widzisz?
No.
wpisać.
I teraz to masz tu, a powinieneś mieć tu.
Mhm.
Widzisz?
No.
Tu, nie? Trzeba zmniejszyć.
Skrócić.
Skrócić. I teraz zobacz, na głowę założyłeś. Widzisz, ile to jest? A powinieneś mieć tu.
Mhm. Aha.
<laughs> Nie? Prawda?
No.
Więc skrócisz to sobie. No i teraz zobacz. Widzisz, można to niby puścić.
No.
O, już i, i to
No.
No pokaż, jak to ładnie wygląda.
puściłem.
No.
O.
Jeszcze na czarnym tle <laughs> koszulki to w ogóle nie.
Super.
Kurczę, i to o to chodzi właśnie, że drewno musi być. To jest dla mnie ten.
Nie ma innego wyjścia.
Bo mam metalowe, ale znosiłem go trochę, ale szczerze mówiąc,
Nie. Nie. To nie jest to.
nie. To, to jak założyłem, to czułem zimne, jakieś takie nie, nie, nie ten.
To nie jest to żadnego drewna. To musi być czysta energia. Jak chcesz większe.
Nie, myślę, że to.
A myślę, że to też wystarczy.
A to na co jest?
To, to.
Ja założyłem...
Podoba mi się, że jest jasne, że, że jest białe i ten.
Tak. Ja założyłem to, to jest podwójne.
Mhm.
Wytrzymałem tylko dwa dni.
Co to było?
To jest na znalezienie celu, celu w życiu i
To jest równowaga dwóch półkul.
Mhm.
Lewej i prawej, nie?
czegoś takiego, no.
Na tym położyłem, mówię, kurde, co jest, żeby po dwóch było
Obwód głowy ma być, tak?
A ja miałem
tego typu działanie, no jest takie
Sznurek? Dobra,
wszystko drewno,
działanie.
to, to zwiążemy dziecko
więc więc
Hmm?
dobrze, to ja zaraz, no to porozliczamy się później.
teraz jak założyłem ojej, jak fajnie tak <laughs>
Dobra.
Zaczekamy.
już nie zmieniam nic.
A to jest, to jest mój kształt.
No.
Kształt ten bardzo rzadko zakładam, z bardzo prostej przyczyny, bo to jest drugie niezależnie połączenie z głową.
Aha, <laughs> drugie.
Tak, to, to jest znowu energia, podciąganie z ziemi, przyspieszacz energetyczny, prawa życia i myśli.
Tak, tak myślę?
No.
Tak?
Piękne to jest.
Jak pan to, żeby się dobrze, tak będzie się pan.
Wiesz, to jest
Że w kombinacji można tak.
urządzenia całe, wiesz, dlatego, dlatego mówię, że można, tak jak Chińczycy mają jeden, drugi, trzeci znak, wiesz, na tym i to wisi, tak samo i tu.
Tak, jak, jak urządzenie, maszyna. Aha.
Jak będziecie w domu mieli widzieć, że to jeden, drugi, trzeci powiesić w anteramie, nie? Trzy razy.
Tak.
Jedna duża anterama, a trzy rzeczy wiszą obok siebie, nie?
Tak.
I to razem, razem emanuje.
Ej, pan zeszyt.
W każdym razie nie dziwcie się, że znaki będą was zmieniały. Yy, bardzo patrzcie na siebie z dużą tolerancją. Jaki ma znak ten i ten? Aha, bo już macie swoje przyzwyczajenia w życiu. Te przyzwyczajenia w życiu się zmienią przy znakach.
Trzeba być bardziej tolerancyjnym i wyrozumiałym, prawda? Umawiamy się co do jednej rzeczy, ten sergiel czytacie wszyscy, nie ma, że boli. Staramy się wszyscy pod rząd. Weszło czy nie?
Tak.
Troszkę, żeby było luzu na głowie, wiesz, troszeczkę i wtedy wchodzi. Staramy się wszyscy pod rząd zlikwidować u siebie zaprzeczenia. Nie. Nie istnieje słowo nie. Nie istnieje zwracanie uwagi drugiemu człowiekowi. Istnieje mówienie, jakim twoim zdaniem to powinno być.
Ja to czuję tak, moim zdaniem to
Ja to czuję, ja to widzę w ten sposób. Ty masz rację, ale ja to widzę w ten sposób. To jest bardzo istotne, aby w ten sposób zmienić sposób rozmawiania z innym człowiekiem. Mówić swoimi zdaniami, swoim czuciem, a nie kwestionować, bo on też może mieć rację.
czucie.
Według niego ma rację. I kiedyś taki dziwna dyskusja była na temat piękna i Belfer nam zadał pytanie, czy ta słynna Wenus z Milo, która jest super piękna i tak dalej, jak będzie ten kamień na księżycu, to będzie piękny czy nie?
Mm.
Wywieźli na księżyc, położyli na księżycu. To jest piękna Wenus czy nie? No i doszliśmy do wniosku, że jest to kawał kamienia na księżycu, a jeżeli przyjdziemy, to dopiero ocenimy jego piękno.
No.
Według naszego kanonu.
Według naszego kanonu.
Prawda? Inaczej to jest kawał kamienia, więc.
No.
I, to jest, i dlatego na ten temat się nie dyskutuje. To mniej więcej tyle. Gorąco polecam do tego, proszę, żebyście przylecieli na spotkanie o kształtach. Będę miał wszystko i będę mówił po kolei. W jaki sposób działają kształty, jak trzeba na to zwracać uwagę, w jaki sposób trzeba dojść do mebla. I wtedy powinienem mieć ze sobą człowieka, który wam sprawdzi wszystką biżuterię w domu. Można to zobaczyć, pobadać i potem wyciągnąć dopiero wnioski. A to dlatego to było tak i tak, a to dlatego, <laughs> to już zacznie dopiero cały cyrk z tym wszystkim.
Tatuaże też?
Co?
Tatuaże też?
Oj, to jest problem, bo mm,
To młodzież ma bardziej tatuaże.
przyszła, to jest, wiesz, to jest, przyszedł do mnie, siadajcie po sobie stajemy. Przyszła, przyszedł do mnie facet i zrobił sobie na nodze, urodziło mu się dziecko. I na nodzie sobie zrobił przepiękny, kolorowy tatuaż, prawda? No, w intencji tego dzieciaka, który się urodził, nie? Poszedł do, do, do człowieka, który robi te tatuaże, dziecko się urodziło, zdrowe. To teraz, żeby on jeszcze pokrył to kolorem, rozumiesz? Noga była kolorowa, jak trzeba. Więc zrobiłem to wszystko od A do Z. My się spotkaliśmy na warsztatach i on mówi, wie pan, a może by można było coś zrobić, bo Bo ja jestem jakiś taki zwariowany człowiek. Ja uczę swoją żonę, jak ona powinna się obchodzić z dzieckiem. Ja mówię, jak ona powinna karmić jej dziecko, jak dawać jej sutki do, do tego, to ona go zabije. To jakiś, ja chyba nienormalny jestem. Jak matka może zabić swojego dziecka? W ogóle może mi to przyjść do łba, że coś takiego jest, nie? No to, to przecież ona wie najlepiej, odruchowo to jest, to jest instynkt. A ja się wtrącam w sprawy instynktu. No przecież chory jestem, no. Nie? Ja mówię, nie, coś tu nie pasuje. I akurat był w spodniach takich, na pół, rozumiesz? I tak patrzę, on ma na tej nodze tatuaż. Tak przypadkowo. No. Ja, kochany, co to jest na nodze? Tak, nic gruchy, nic pietruchy, ładnie to wygląda. No jak się dziecko rodziło, to sobie zrobiłem taką rzecz. To jest pobieranie energii. Pobieranie energii lewą nogą, <laughs> rozumiesz? Aha, mówię, no dobra, to, to w takim razie wiesz już, kochany, niech pan przyjedzie do mnie, wezmę Andrzejka i zobaczymy. No, przyjechał z Torunia, ściągnąłem Andrzeja. Andrzej popatrzył, powiedział, wiesz, ja mam informację, że to jest bogini jakaś tam. W ogóle nie znałem tego słowa. Coś nowego. Dopiero potem zacząłem wchodzić w Wikipedię, zobaczyć, to, skąd ta małpa wymyśliła to słowo, to ja nie wiem. Prawda? Ale no, dostaję informację od góry i, i to miało to i mówi, wiesz, to jest bogini, która daje pilnowanie dzieciom, ona pilnuje dzieci. Jeżeli mężczyzna ma ten, ten, to będzie robił wszystko, żeby pilnować swoje dziecko. To jest nadpobudliwość. Nie? Ja mówię, no właśnie po to cię swołałem. Aha. No więc staraj się go zneutralizować. Bo trzeba ten znak w cholerę wyrzucić, żeby był normalny facet, no. Bo on się z tym nie da rady. On, on widzi i dostaje kociokwiku. Jak dziecko płacze, to on doskakuje natychmiast i, i do żony mówi, jak to, to nie przyjmiała dziecko, przecież siusiu zrobiło. Jest kłótnia. No. Więc to, to było straszne. Ja mówię, Andrzejku, co zrobimy? A on mówi, nie wiem, czekaj, czekaj, zaczynał główkować. Mówi, jest. I, i, i on ma w ręku teraz to. Co masz w ręku? Nie, to to drugie. Ułaz. Ułaz. To, kontakt. I Andrzej mówi, trzeba to zrobić tak, żeby wyrównać to, wrzucić energię do góry, kosmiczną, z dołu, a tam to zneutralizować. Andrzej, jak ty to zrobisz? Jeszcze nie wiem, mówi. Bierze ułaz, narysował flamastrem ułaz na nodze, rozumiesz? A w tym miejscu, na tej, co jest, narysował ułaz, ale przerywany. Czyli ta linia, która jest z góry do dołu, była przerywana, wiesz? No, czyli zneutralizowana, nie? Założył to, rozumiesz, z jednej, z drugiej strony, mówi, wydaje mi się, że tak. Słuchajcie, ja to zobaczyłem po raz pierwszy, wyglądało to cholera.
No co taka kreska prosta i takie jakieś to, to dla na pewno, więc to, to. Mówię, to nie wiedziałem, bo to on robi pierwszy raz w życiu w ogóle, nigdy tego nie robił. Pierwszy raz to się. Ja mówię, no dobra. I mówię do niego, wie pan, jak pan to zrobi, niech pan przez chociaż pierwsze dni, nie już nie robi jakiegoś tatuażu, tylko niech pan kilka dni pochodzi sobie z tym i zobaczy, jak to działa. Jak się zmyje, no to trzeba jeszcze raz narysować. No. Sprawa załatwiona. Miałem telefon po trzech dniach. Prawda? Potem miałem maila. Jakoś to interesuje, to wam prześlę. To jest nieprawdopodobne. Ja stałem się normalnym człowiekiem. Wreszcie normalnie chodzę. Ja nie mam jeszcze jakiegoś pierdolca, jak chodzi o dziecko, że ono zginie, że to, że owo. Nie? To jest normalna rzecz. Mówi tylko, że jak, jak już się coś dzieje nie tak, to natychmiast patrzę, czy na nodze mi się to nie zmazało. Mówi, teraz to już idę, że mi tatuaż zrobili na stałe. Żeby to zneutralizować, nie? Po drugiej stronie. Więc no wyobraźcie sobie, mieliśmy kilka takich rzeczy, gdzie ludzie przychodzą, mówią, co zrobić.